Dzień dobry ludziska, witam serdecznie w kolejnym porannym fifowym materiale. Wreszcie się doczekaliśmy, dostaliśmy SBCK, w którym możemy wyrzucić swoje karty Ones to Watch i również informy i w ogóle jeśli czekaliście od dawna na sprzedaż swoich kart 83, mniej więcej 82, 83, to wreszcie te karty poszły do góry troszeczkę, może nie jakoś mega bardzo, ale chociaż trochę. Wiem, że wielu z Was czekało, bo wielu robi tego typu inwestycje i wreszcie dostaliśmy ulepszenie, tym razem Ones to Watch. Nie dostaliśmy informa, w sensie nie możemy sobie zrobić dowolnego informa, znaczy nie możemy dostać informa z drużyny tygodnia obecnej czy coś, ale możemy dostać kartę Ones to Watch. Tylko pamiętajcie, że Ones to Watch to są tylko karty, które wyszły na samym początku cyklu roku fifowego i tak naprawdę z dobrych kart możemy tam dostać Hazarda, Edena, jego brata również, ale Hazard jest dużo droższy, wiadomo, ten brat z Realu. Oprócz tego mamy jeszcze Griza, jeszcze mamy De Jonga i tego typu karty z tych droższych, a tak poza tym raczej pamiętajcie, że tutaj szanse na dobrą kartę są raczej małe i jeśli nie macie niewymiennych kart Ones to Watch, tak jak na przykład pewnie wielu z Was też z początku cyklu ma Ndombele albo Sancheza z Interu, coś tego typu, no to właśnie te karty możemy poświęcić, żeby a nuż dostać coś dobrego. Ja osobiście dostałem De Jonga, więc nie jestem zły. Oprócz tego chyba też mi wyleciał Sarabia i Hazard, ale ten niestety tańszy brat. No a poza tym jeszcze mogę od razu powiedzieć o swoich sprzedażach. Niewiele się ostatnio sprzedaje na mojej liście, ale zawsze coś. Sprzedałem swoje informy, bo też jeśli zainwestowaliście w informy właśnie w okolicach ratingu 83, to one teraz poszły do góry, więc możecie je wystawić i tak jak mówiłem, karty również z tego przedziału ocenowego też możecie wystawiać, bo teraz one poszły do góry dzięki temu SBC-kowi. Oprócz tego wreszcie sprzedali się moje Felipki się sprzedały tam z niewielkim profitem, ale zawsze coś tam około 10 tysięcy. Kabak chyba około 20 i Mertens, którym grałem przez ligę weekendową. A raczej nie, kłamię, bo kupiłem dwóch Mertensów. Jednego jeszcze mam wciąż na liście. Obu kupiłem w podobnych cenach, 750 i 740, coś takiego, więc jest to też fajny proficik. Ale zaraz Wam powiem też o gorszych inwestycjach, które zrobiłem i też kilku dobrych. Ale poza tym, moi drodzy, co się jeszcze wydarzyło? Bo dzisiaj musimy sobie dużo pogadać. A, i jeszcze jedno. Przepraszam Was, że dzisiaj nie było streama, ale o 3:00 w nocy wczoraj wyłączyli mi prąd, znaczy przepraszam, wyłączyli mi prąd wieczorem i wrócił on do mnie o 3:00 nad ranem i ja jako nałogowy gracz FIFA oczywiście zacząłem grać ligę weekendową o 3:00 w nocy, skończyłem o 7:00, wbiłem Golda 2 i poszedłem spać, więc przespałem pół dnia i dlatego już za bardzo nie miałem kiedy dla Was postreamować. Wybaczcie mi to, postaram się, aby było więcej streamów w tym tygodniu, a raczej do końca tego tygodnia, zaczynając od już bardzo niebawem.
Oczywiście ogłoszę to na Discordzie, gdzie będzie pod tym filmem link do tego, o której zacznę streama kolejnego i oczywiście wiadomo będę na Twitchu. Oprócz tego, co jeszcze muszę Wam dzisiaj powiedzieć? Ones to Watch już powiedziałem, ale jeśli chodzi o ceny tych kart, tak? Jeśli na przykład zapatrujecie się w kupno takich Griezmannów czy właśnie Hazardów, jak widzicie, ja to zrobiłem. Hazarda kupiłem za wcześnie i na nim pewnie stracę paręnaście tysięcy. Griezmanna kupiłem w dobrym momencie, kupiłem go za 360 tysięcy, w tej chwili na PC on chodzi za ponad 400, więc myślę, że on powinien odbijać. Ale ogólnie, jeśli pytacie mnie się, kiedy kupić te karty, to one już raczej niżej nie będą, powiem tak. Więc jeśli właśnie tego typu karty szukacie do klubu, to myślę, że teraz powinniście na to zerknąć, rzucić okiem. A jeszcze Ben Yedder, tak, jeszcze kupiłem kilku Ben Yedderów. Nawet nie jest źle w tej chwili. Ja Hazarda kupiłem za chyba 540, nie, chyba nawet drożej, 550, więc no troszkę na nim stracę, jeśli sprzedałbym teraz, tak, ale myślę, że ciężko to widzę, żeby te karty spadały bardziej, ponieważ co się wydarzyło? W pierwsze 2 godziny, kiedy wyszedł ten SBC, to tak jak Wam mówiłem, ludzie zaczęli robić tego SBC-ka na Ones to Watch z kart niewymiennych swoich, których mieli z początku cyklu FIFA, czyli właśnie Ndombele i tak dalej. I dlatego było bardzo, bardzo dużo wystawianych, przynajmniej na PC-cie. Nie wiem, jak to wyglądało na konsoli, czy może na konsoli te ceny jeszcze spadają, znaczy jeszcze te karty spadają. Na PC-cie one już się ustabilizowały i raczej powinny już tylko rosnąć, ale nie, ludziska. Ja wiem, że wielu z Was straciło na swoich Ben Yedderach i tak dalej, jak na przykład kupiliście ich wczoraj czy coś. Bardzo mi przykro z tego powodu, ale na pewno te karty nie wrócą do ceny sprzed tego crashu kart Ones to Watch, no bo wiadomo, supply, czyli zasób tych kart był dzisiaj przeogromny przez tego SBC-ka. Czy mi się właśnie wyłączył pad? Aha, świetnie, będę musiał to zrobić podczas nagrania filmu właśnie mi się rozładował pad. Ale akurat sobie pogadamy o innych rzeczach, więc nie muszę tutaj po menu latać co chwila. Co poza tym, jeśli chodzi o niebieskie karty, czyli te z najnowszej promocji, nie Ones to Watch i nie, one się nie ulepszają. Niektórzy z Was mnie się pytają, czy te karty się ulepszają. Nie, te nowe karty z Ones to Watch się, przepraszam, nie z Ones to Watch, te nowe karty z nowej promocji się nie ulepszają, źle włożyłem baterię. Więc, ale one najtaniej powinny być podczas nagród, tak? Czyli w czwartek powinny te karty spaść najniżej, czwartek, piątek, tak jak było podobnie z Future Stars. Jeśli chodzi o wasze karty Future Stars, na szczęście właśnie taki Valverde czy coś odbija, ponieważ wiele kart z Ones to Watch było z La Ligi. Tak jak widzimy właśnie Griezmann, De Jong czy Hazard. I dzięki temu, że taki Valverde troszkę odbił, tam kilka innych kart z La Ligi. Tak jak mówię, no mam kilku Ben Yedderów, problem jest taki, że też kupiłem ich troszkę za drogo na PC, ale liczę, że one jeszcze troszeczkę odbiją. De Jongi, jednego wydropiłem, sprzedałem za 125, a kupiłem pozostałych za 120, wystawiłem na noc, wiadomo, w cenach zaporowych, wątpię, żeby one zeszły po takich cenach. Tak naprawdę z tych Ben Yedderów to chcę się wycofać, jak mam być szczery, bo wydaje mi się, że po prostu kupiłem ich za wcześnie. To była nietrafiona inwestycja, Ja się trochę za szybko czasem rzucam na niektóre karty i mogłem poczekać troszkę dłużej i kupić je na przykład teraz i wtedy uważam, że one bardziej odbiły w przeciągu kolejnych kilku dni, bo ten SBC Ones to Watch kończy się za 2,5 dnia, tak? Coś takiego, w sensie 3 dni jest ogólnie na rynku dostępny, ale ponieważ jest już nad ranem, to chyba on się kończy, jak mamy wtorek, to chyba po nagrodach czwartek, tak? Wydaje mi się, że w czwartek o 19 ten SBC powinien się skończyć. I wiecie, jest szansa, że w czwartek jeszcze te Ones to Watch trochę spadną, ale gdy już wyjdą z paczek, wydaje mi się, że powinny trochę odbić, ale nie odbiją do ceny sprzed wyjścia tego SBC-ka. Ale jadąc dalej, niebieskie karty już Wam powiedziałem, najtaniej powinny być czwartek, piątek. Team of the Week. Obecna drużyna tygodnia też powinna oczywiście odbić po wyjściu z paczek. Mamy tutaj kilka atrakcyjnych opcji w tej drużynie tygodnia, ale powiem Wam, że ja Wam nie powiem konkretnie, które karty, bo nie chcę, wiem, że mam mały kanał i jakoś bardzo nie wpływam na rynku, ale ja chcę Was uczyć jak dobry nauczyciel, a nie żebyście brali ode mnie ściągi, żebyście sami wydedukowali, które z tych kart mogą być dobre na potencjalne flipy po wyjściu z paczek. Myślę, że jak macie trochę drygu, to powinniście się domyślić, w które karty warto zainwestować z tej drużyny tygodnia, ale powiem, że kilka opcji jest, które uważam, że pójdą do góry po wyjściu z paczek. Szczególnie tutaj jeden taki pan z Francji jest bardzo, bardzo atrakcyjny, jeśli chodzi o jego cenę. Uważam, że powinien pójść w górę po wyjściu z paczek, bo jego poprzedni inform, no i się właściwie praktycznie wygadałem, jego poprzedni inform też miał tendencję zawsze przed ligami weekendowymi, czy ja się mogę dzisiaj wysłowić, przed ligami weekendowymi ma tendencję zawsze iść do góry ta karta, więc myślę, że jego drugi inform będzie podobna historia. W ogóle chciałem wam też powiedzieć, że powiem wam, chciałem wam powiedzieć, że powiem wam, no i znowu, uspokój się, wilku, jesteś w stanie nagrać film bez powtarzania się. A więc, a propos, właśnie o tym. Poprzedni film chciałem was też troszeczkę tak, no przeprosić w jakiś sposób, bo nagrywałem go bardzo zmęczony i co? I dużo się powtarzałem na poprzednim filmie. Nie lubię, jak potem odsłuchuję swoje materiały, a odsłuchałem dopiero, gdy wrzuciłem go na YouTubie. Wiem, że się trochę powtarzałem, wiem, że nie wszystko może jasno wyjaśniłem. Wiecie, że na YouTubie jestem niecałe pół roku i czasem zdarzają mi się, przynajmniej w moim personalnym odczuciu, niektóre filmy, jedne są bardziej klarowne i robię lepsze, a inne wydaje mi się, że trochę się za dużo motam, za dużo powtarzam i tak dalej, więc przykro mi, jeśli może wam się nie za dobrze słuchało. Nie mówię, że był taki odzew czy coś, bo wy zawsze mnie wspieracie i zawsze jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony, że jest dużo lajków i w ogóle, ale wiadomo, no ja zawsze z filmu na filmu chciałbym być coraz lepszym youtuberem i przekazywać wam coraz klarowniej informacje, więc postaram się, żeby kolejne filmy były coraz lepszej jakości, żebym się jak najmniej powtarzał, żeby Wam jak najlepiej przekazywać informacje. Wiem, że przed sekundą <laughs> właśnie sam się zamotałem, a potem chciałem wyjaśnić, że będę się starał tego nie robić, ale tak po prostu na przyszłość chciałem Wam po prostu powiedzieć, że sorry, jeśli czasem w niektórych filmach się zdarza mi powtarzać, postaram się to robić jak najrzadziej, żeby mnie się dobrze słuchało. Dalej, co jeszcze chcę Wam powiedzieć? Generalnie EA nie wypuszcza żadnych zadań, to już wiecie, że ostatnio nie dostajemy żadnych nowych zadań, co jest trochę niefajne, bo znaczy wiadomo, że mamy, fajnie, że mamy <laughs> fajne i niefajne. Kurde, miał być dobry film. Wiadomo, że mamy wciąż tych czterech panów tutaj do zrobienia wśród zadań, ale nie wypuszcza podczas tej promocji żadnych nowych EA, trochę szkoda, ale tylko taka anegdotka. Pamiętajcie też, że a propos foderów, czyli wasze karty na przykład 84 w górę, nie te 83, tak jak trochę poszły w górę z Ones to Watch, przy tym zadaniu jeszcze są dość nisko. Pamiętajcie, że w tym tygodniu prawdopodobnie dostaniemy Neymara, zawodnika miesiąca z Ligi Francuskiej, więc fodery mogą trochę pójść do góry i też nie wiadomo, kiedy dostaniemy pośrednią ikonę. Możliwe, że w ogóle nie dostaniemy, bo ona już bardzo długo nie wychodzi. A może po prostu EA chce nas przetrzymać z foderami, czyli zapchaj dziurami kart 84-85 w górę, po to, żeby po prostu wypuścić w takim momencie, kiedy większość ludzi już może się wycofa z tych inwestycji, więc wiadomo, ja Wam nigdy nie mówię o inwestycjach w tego typu, bo to bardziej Wy lubicie robić, zauważyłem w komentarzach. Ja wiecie, że moją domeną jest flipowanie kart. Nigdy Wam nie będę mówił, kiedy właśnie zainwestować, na przykład tak jak było poprzednio z tymi ulepszeniami czy z inwestycjami, ale wiem, że dużo ludzi to robi, więc dla tych ludzi staram się właśnie mówić Wam, kiedy uważam, że może być dobry moment na sprzedaż, albo co można oczekiwać w fifie, kiedy co wyjdzie, żebyście te swoje karty inwestycyjne na dłużej, na przykład jak nie wiem, tydzień temu albo 2 tygodnie temu coś kupiliście, albo kilka dni temu, kiedy te fodery były najniżej i chcecie je sprzedać, to staram się Was przygotować, kiedy ja uważam, że bym osobiście sprzedawał te karty, ale ja Wam nigdy nie powiem inwestujcie dzisiaj, bo za tydzień może coś wyjść, bo to jest zbyt ryzykowne i też nie chcę się wkopywać, że powiem Wam coś, co może się kompletnie nie sprawdzić, bo nie wiem, czy wyjdzie pośrednia ikona, nie wiem, kiedy wyjdzie Neymar, nie wiem, jak drogi będzie ten Neymar, więc nie wiem, czy tego typu inwestycje na dłużej będą popłacać, ale mówię, zawsze postaram się zaznaczyć, kiedy ja uważam, że co powinniście z nimi ogólnie zrobić, tak? Dalej, pamiętajcie, Champions League jutro wraca, właściwie już dzisiaj technicznie, ja nagrywam to nad ranem, ale no tak, no to <laughs> dzisiaj wieczorem mamy już, zaczyna się Liga Mistrzów do nas wraca. Więc karty RTTF będą tutaj bardzo ryzykownymi, ale jednocześnie bardzo atrakcyjnymi opcjami wśród niektórych kart, bo wiadomo, że te karty, wiadomo, że drużyny, które mają duże szanse na przejście dalej, wiadomo, że one już częściowo zawierają cenę swojego ulepszenia tutaj, tak? Wielu ludzi spodziewa się, że Bayern przejdzie, ale wciąż na przykład taki Coman, jak widzimy, poszedł trochę w górę. Ja kupiłem jednego za 380, teraz chodzi za około 400, wiadomo, to żaden profit, ale możliwe, że przed meczem czy coś tego typu karta troszeczkę pójdzie do góry. Ja osobiście, wiecie, lubię sprzedawać na hypie, nie lubię ryzykować, chociaż akurat Jeśli Bayern wygra pierwszą rundę, to na pewno ta karta trochę pójdzie w górę, tak? To jest przykład oczywiście. To samo można powiedzieć o Sancho z Borussii, tyle że akurat Sancho jest jeszcze ciekawszą opcją z tego powodu, że Borussia jest raczej spisywana na straty z PSG, chociaż akurat ostatnio Borussia też jest z drugiej strony w gazie, więc jest to bardzo ciekawy matchup PSG z Borussią i tutaj nie będę Wam mówił, czy macie inwestować w te karty, czy nie, ale generalnie obserwujcie rynek pod względem tych kart, bo one będą bardzo mieć duże wahania. Mówiłem Wam to też na poprzednich filmach, ale wiecie, no Champions League wraca, więc warto jest na pewno ten temat napomnieć kart RTTF. I pamiętajcie, że te karty dostaną potencjalnie aż dwa ulepszenia w dość krótkim okresie czasu, bo jeśli taki Bayern wygra dwa mecze, obie nogi, czyli te two legs z Champions League, to taki Coman dostanie aż plus 2, tak? Tylko że nie od razu plus 2, tylko najpierw plus 1, jeśli wygra pierwszą nogę, i plus 2, jeśli wygra drugą. Jeśli Bayern wygra tylko jeden mecz, to dostanie tylko plus 1, więc to też jest dość ciekawe. I pamiętajcie, że to jest na 100% potwierdzone, absolutnie to się wydarzy, więc to nie jest tak, że o, czy na pewno jesteś pewien, że tylko plus 1 albo plus 2 dostanie. Nie. Każdy kolejny mecz teraz w Lidze Mistrzów, przynajmniej w tej fazie, czyli jak są te dwie nogi, to jest szansa na aż dwa potencjalne ulepszenia, więc to jest całkiem ciekawe. Co dalej? Co dalej? Wiecie co? To chyba by było na tyle. Jeszcze tylko chciałem wspomnieć o Twitch Prime, nie dlatego, żebyście mnie subowali, chociaż możecie, ale w poprzednim filmie też mi się nie podobało, jak trochę zamotałem i może niejasno to wytłumaczyłem. Jeśli chodzi o Twitch Prime'a, to wygląda sytuacja tak, że na dniach dostaniemy na pewno tą paczkę, jeśli macie Twitch Prime'a. Jak wiecie, można to zrobić poprzez stronę Twitch, przechodzisz do strony z łupami. Generalnie jak się zarejestrować, to właśnie przez Twitcha, jak tutaj wejdziecie, to Wam powie, jak się zarejestrować. I w kodzie jest, że jest to niestety paczka tylko zawodnika 81+, plus chyba 4 rzadkich piłkarzy, więc nie najlepiej, ale jeśli ten Twitch Prime zacznie być aktywny już teraz i na przykład co 2 tygodnie albo co miesiąc dostajemy jakąś paczkę, no to jeśli macie Twitch Prime'a, no to wiadomo, jest to jakiś fajny dodatek, że tam sobie coś możecie otworzyć i potencjalnie coś dostać. Ale co zapomniałem napomnieć na poprzednim filmie. Możecie darmowo się zarejestrować na tego Twitch Prime'a, możecie darmowo dać mi subskrypcję i możecie darmowo odebrać tą paczkę, tak mi się wydaje. Jeśli zarejestrujecie się na Twitch Prime, a potem jak gdyby subskrypcję usuniecie, tak? Ale wciąż będziecie mieli przez pierwszy tydzień albo miesiąc aktywnego tego Prime'a, więc będziecie mogli dwie te rzeczy zrobić. I coś to też zapominam wspominać, jeśli zasubskrybujecie mnie na Twitchu, czy z Twitch Prime'a, czy za $5, jak tam wolicie, to macie też dostęp na Discordzie do prywatnego kanału, gdzie daję Wam prywatne porady a propos rynku i w ogóle, tak? Bo na YouTubie prowadzę bardziej ogólne tematy, a jeśli chcecie coś bardziej konkretnego, to na Discordzie jest kanał poświęcony temu, tak? Zawsze możecie zadać mi o konkretnego piłkarza pytanie, czy o konkretną inwestycję, zawsze Wam odpowiem w pierwszej kolejności tam, no po prostu takie konkretne detale, tam w to wchodzę, żeby coś dla Was dawać, jak Wy dajecie coś mi w zamian za wsparcie kanału płatnego. Więc to by było na tyle, ludziska. Dzięki piękne za oglądanie.
Kurde, ale się nagadałem. Mam nadzieję, że pomogłem dzisiaj i że dzisiaj film był klarowniejszy niż poprzedni. Tak jak mówię, będę się starał, aby z filmu na film przekazywać Wam informacje jak najlepiej. Powiedzcie mi, gdzie skończyliście w lidze weekendowej. Ja, tak jak mówię, Goldzik 2 przez 5 godzin <laughs> grałem od 3 do 8 rano. Po prostu masochistycznie bardzo, bardzo podchodzę do tej gry. A co do jeszcze kart Ones to Watch, tak już naprawdę na sam koniec. Te karty, jak wyjdą z paczek, to powinny odbić, więc jeśli kupiliście swojego Ben Yeddera albo Griezmanna, albo coś tego typu przed tym crashem, no to pamiętajcie, że te karty nie wrócą do swoich cen docelowych, ale troszeczkę powinny odbić, więc nie panikujcie, nie wchodźcie w tą panikę z innymi teraz i nie sprzedawajcie ich teraz. Wiem, że to zaznaczyłem kilkukrotnie na tym filmie, ale wiem, że dla wielu z Was ta informacja będzie istotna. Ale dobra, trzymajcie się, dzięki piękne za oglądanie, widzimy się w kolejnych materiałach i na Twitchu już niebawem.